Witajcie na kanale Studio Opatów. Była dzisiaj baszta w Kicharach, a przejeżdżając nie mogłem nie odwiedzić naszej rodzimej baszty. Na razie jej jeszcze nie widać, ale jesteśmy w Tudorowie. Jesteśmy u podnóża baszty, trochę tu wieje. Mam nadzieję, że będzie słychać dobrze. Zakazu nie ma. Wiele widziałem filmów i zdjęć za dnia. Tak więc dzisiaj taka akcja w nocy, wieczorem. No, trzeba uważać, bo o proszę, taki mały bunkier. Tu widać ślady jakiejś działalności. Z tego co mi wiadomo, to baszta została zakupiona przez prywatną osobę. Ok, zamykamy.
I jesteśmy na górze od głównego wejścia. No, niestety stąd niewiele będzie widać. No cóż, takie minusy nocnego zwiedzania. O, tu też otwarte. Tu jest górny poziom. Ktoś wylał strop tutaj. Trzeba przyznać, że szerokość muru imponuje. Tak na oko 3 do 4 metrów. Nie wiem, czy wszystkie tak mają, ale chyba wszystkie mury są tak grube. Bardzo ciekawe miejsce, polecam.
Drzwi porządne. Nocne zwiedzanie ma ten jeden minus, że trzeba uważać bardzo, gdzie się stawia stopy. Tutaj od dolnego wejścia kilka metrów są resztki muru. Nie wiem, co tu był. Na pewno należało to do baszty, ale że bardzo zarosło i jest ciemno, to dzisiaj sobie daruję. Tak dla informacji dla zwiedzających. No, nie jest nawet w stanie złapać mi reflektor. Jeszcze rzut oka na tą okazałą budowlę. Także przy zwiedzaniu takich obiektów trzeba się liczyć też z tym, że czasem może coś na głowę spaść, więc trzeba uważać przede wszystkim. Tutaj pięknie widać, jak jest mur osadzony na skale, więc podstawy budowla ma solidne.
U podnóża baszty, o, chyba bażant uciekł. U podnóża baszty jest bardzo lita skała, na której się ta baszta opiera. No ale niestety w nocy ciężko jest cokolwiek pokazać. O, może z tej strony będzie łatwiej. Kiedyś pamiętam, była tu tablica informacyjna, ale jej już nie widzę. Obok strumyk płynie. Bardzo przyjemna okolica, Tudorów, baszta w Tudorowie. Polecam na niedzielny spacer.